Marcin Gortat, widzimy się na gali KSW 59. No niesamowita historia, bo twój kolega z maty tak naprawdę, Nikola Milanović w walce wieczoru z Mariuszem Pudzianowskim. Pierwsze, jakie pytanie mu zadałem, no bo powiedział, że Marcin Gortat przyjedzie, to czemu nie Marcin Gortat z Mariuszem Pudzianowskim? To by było duże show.
Nie, nie, Nikola ma o wiele większe szanse. Nikola jest przede wszystkim judoką, bardzo dobrym judoką. No, czy jest gotowy na takie warunki KSW, na parę rund przeciwko takiemu chłopakowi jak Mariusz Pudzianowski? Zobaczymy. Na pewno nie będzie miał łatwo, ale jedno mogę powiedzieć, że jeżeli nie braknie tlenu Nikoli i będzie miał energię i siłę, to naprawdę może zrobić krzywdę.
Wiemy, że on tu przyjechał do narożników swoich bałkańskich kolegów, którzy walczą tutaj na gali. Dowiedział się około godzinę przed rozpoczęciem w ogóle gali. A jak ty się dowiedziałeś, to jaka była twoja reakcja?
Ja jadłem, byłem w trakcie kolacji, kiedy dowiedziałem się, że Nikola będzie walczył. Dostałem telefon od Nikoli i za chwileczkę zadzwoniłem do Martina Lewandowskiego, dostałem potwierdzenie i no co tu dużo mówić. Nikola ma jeden dar, zawsze potrafi się znaleźć w odpowiednim miejscu i odpowiedniej godzinie, no i dzisiaj dostał szansę.
Przyjechał mój sparring partner, przyjechał mój sparring partner.
Dlatego zaraz będziemy go rozciągali, rozgrzewali i to przejdzie i to stanie się rzeczywistością.
Słuchajcie, ja lecę, idę się rozgrzewać. Słuchajcie, no niestety przyjechał, tak powiem, mój szef, mój przyjaciel <laughs> i tak dalej. No, tanio skóry nie sprzedamy.
Dobrze, no bo wy się znacie właśnie z maty, tak? Trenujecie razem, no wiemy, że to jest utytułowany judoka i zawodnik, który odnosił też sukcesy w sambo.
Tak, no przede wszystkim Nikola, znamy się z Nikolą już od wielu lat i od dobrych 8-9 lat jest szefem ochrony mojej na wszystkich moich eventach, kampach, meczach i można powiedzieć, że tutaj zajmował się tym przez ostatnie parę lat, aczkolwiek w swoim wolnym czasie również startuje w różnego rodzaju mistrzostwach i wygrywa to wszystko. No, tylko że zobaczymy, jak to dzisiaj będzie w innej formule.
Marcin, bo ty będziesz w narożniku i tak myślę dwa problemy. Po pierwsze, no koszulek na pewno nie będzie z Nikolą Milanoviciem, a po drugie, no jeżeli by były, to na ciebie znaleźć jest rozmiar takiej pewnie tej też koszulki. W ogóle stałeś kiedyś w narożniku u kogoś?
Nie, nie stałem u nikogo w narożniku, nawet za czasów jak tata walczył, to nie stałem u niego. Ale no, mamy trenerów, mamy prawdziwych trenerów tutaj, którzy się nim zajmą. Ja będę tylko tutaj wyłącznie prawdopodobnie nagrywał filmiki dla niego, żeby coś została mu dobra pamiątka.
A w ogóle jakie widzisz szanse w starciu z Mariuszem Pudzianowskim, który jest w tym sporcie już ponad 10 lat?
No tak jak powiedziałem, no na pewno nie jest to wygodna sytuacja. Pamiętajmy, że nie patrzmy tutaj, nie wieszajmy psów na Nikoli, nie róbmy z niego nie wiadomo kogo. On tak naprawdę ratuje sytuację tutaj całego wieczoru i myślę, że nie jest łatwo znaleźć chłopaka, który umie coś dobrze robić, tak jak Nikola umie walczyć w judo i do tego jest w przybliżonej wadze 120-130 kg do Mariusza Pudzianowskiego, dlatego on został postawiony pod ścianą i myślę, że Będzie miał szansę pokazania się. No, tak jak powiedziałem wcześniej, walczył, walczył, czy wytrzyma pod względem tlenu? Nie wiem, ale będzie umiał powalić albo rzucić na matę.
Jak ty w ogóle podchodziłeś do tej walki Mariusza Pudzianowskiego z senegalskim bombardierem, z człowiekiem ważącym 150 kg i będącym takim, jak to wiele osób nazywało, odpowiednikiem Mariusza Pudzianowskiego w Senegalu?
No, było to ciekawe, na pewno było ciekawe, bardzo dobrze się ta gala zapowiadała. Niestety no, nie należy tutaj również <laughs> winić KSW, bo to nie KSW sprawiło, że problemy pojawiły się u Bombardiera. No, to jest jego gdzieś tam wina i to są jego konsekwencje całej tej sytuacji, to są po jego stronie tak naprawdę i no, walka zapowiadała się ciekawie, ale trzeba ją przełożyć na następną.
Wierzysz, że to może być taki trochę amerykański sen Nikoli, że wychodzi w walce wieczoru, dowiaduje się kilka godzin przed tym pojedynkiem. Może jest, no oczywiście to jest MMA, tu jest zawsze szansa na wygraną i że on po prostu sprawi tak ogromną sensację, wygra tutaj z Mariuszem Pudzianowskim. Człowiek tak naprawdę, no, nie chcę tego tak nazywać, ale człowiek znikąd.
No tak, człowiek znikąd, no tak można powiedzieć. Zobaczymy, słuchajcie, to naprawdę jest bardzo ciężko mówić i wypowiadać się na temat, ja przede wszystkim patrzę na niego jako przyjaciela, a nie fightera w klatce i on wyjdzie, zrobi swoje, będzie na pewno próbował podciąć Mariusza, czy rzucić nim o podłogę, ponieważ naprawdę umie to zrobić i rzucił mną parę razy, widziałem, jak rzucał innych chłopaków i naprawdę na to trzeba być ostrożnym, ale czy braknie, czy wystarczy mu paliwa na wszystkie rundy i przeciwko Mariuszowi, który już no, 10 lat jest w MMA, ciężko powiedzieć.
No to spytam teraz o ciebie, no bo nie wiem, czy będziemy mieli szansę porozmawiać po walce. Co tam u ciebie słychać? No bo wiemy, że treningi na macie są. Ta sportowa koszykarska, powiedzmy, emerytura, jak przebiega?
No na razie dobrze. Mam delikatne powikłania z kręgosłupem, rehabilituję w tym momencie, miałem przerwę ostatnie 2-3 tygodnie, ale myślę, że już na dniach niedługo wrócę do treningów i przede wszystkim to jest dla własnego relaksu, dla własnego samopoczucia i no troszeczkę coś innego niż ciągłe podnoszenie ciężarów i rzucanie do kosza. Dlatego coś nowego dla mnie, troszeczkę pasji w tym złapałem i bawimy się.
Czyli szanse na jakąś ewentualną walkę?
Nie, nie, nigdy nie będzie walki, tylko będę walczył pod brandem KSW i będę promował KSW. Znamy się z Maćkiem i z Martinem bardzo dobrze, dlatego będę ich wspierał, ale żeby sprzedali wszystko, co mają i swoje majątki obstawili, to nie ma opcji, żebym zawalczył w KSW.
To tak jeszcze na koniec spytam, no bo jesteś sportowcem doświadczonym, który wiadomo nie stresuje się takimi sytuacjami, ale jak się wychodzi do narożnika, robi się to po raz pierwszy, jakaś tam może odpowiedzialność jest.
Oczywiście, że tak. No, on w tym momencie na pewno ma wulkan w głowie. To, co mu tam się dzieje, to jest na pewno ogień, ognisko.
Musi złapać oddech, musi usiąść, oddychać, <laughs> podamy mu tlen, na pewno podamy mu tlen przed wyjściem. Mamy sole trzeźwiące. Szczerze, no ja myślałem nawet, tutaj żeśmy z trenerem się śmiali, aczkolwiek no trener Marcin Bandel ma większe pojęcie na ten temat. Śmialiśmy się, żeby podać mu jakieś uspokajające leki, które by go troszeczkę tak uśpiły, ale zobaczymy. No, na razie na pewno to jest ogromna szansa dla niego, ogromna szansa dla niego. Kto wie, jak się pokaże fajnie, może komuś się spodoba i ktoś mu zaoferuje jeszcze walkę.
Trener Marcin Bomba Bandel, więc liczymy na bomby. Dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.